Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. No co, dzisiaj o braku papieru, tak? Skończył się papier, nie jest to przyjemna <laughs> sytuacja, wiadomo, w pewnych momentach, ale tu chodzi o tacho akurat, więc pokażę Wam, jak zamontować rolkę, roleczkę. Już mamy tu już oczyszczone, bo tu zostaje nieraz jakiś kawałek papieru i wkładamy ją w ten sposób. No ja jeszcze sobie robię tutaj wydruk, żeby się upewnić, wiecie, przy kontroli czy coś, żeby, czy potem w ogóle, żeby się nie, nie pierdzielić. No i mamy, drukuje się nam górą, tak? Górą się zawsze drukuje. I tyle. Test zrobiony, przejrzę sobie też akta sprawy. O, dziękuję bardzo, zapraszam na kolejne odcinki.